Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Mariusz InTheCage.pl, znajdujemy się po oficjalnej ceremonii ważenia przed galą fen 36, a ze mną jeden z bohaterów, Maciej Kaliciński. Witam serdecznie.
Witam również wszystkich.
To, co Maciej zauważyłem, jak przyszedłem tutaj i zobaczyłem cię na ważeniu, to pełną koncentrację. Ja widzę to, że tutaj to nie przeszedłeś, tutaj w ogóle nawet o decyzji to w ogóle nie widzę. Ja <laughs> widzę, że ty tutaj chcesz wejść wyżej to zwycięstwo i nie będę robił na tobie wrażenia to, że będziesz bił się na terenie rywala.
Nie robi to na mnie wrażenia, że jest teren rywala. Zazwyczaj się biję na terenie rywala. Jestem mega zdeterminowany, żeby wygrać, pokazać swoje MMA, takie, którego się nauczyłem przez ostatnie 2 lata w Bonsai MMA. Rozwinąłem się bardzo mocno. Jeśli będzie przed czasem, super, jeśli będzie decyzja, ale zwycięstwo będzie na moją korzyść, też się ucieszę, będzie naprawdę fajnie.
No to jest taka gala, traktujesz to troszeczkę jak taki bilet powrotny do dużego MMA?
Trochę tak, cały czas jestem gdzieś w tym MMA, jednak się kręcę takim wyższym, że tak to nazwę. No i muszę udowodnić, żeby zostać tutaj, nie? Bo biłem się tu, czy tam, czy gdzie indziej. Nie będę wymieniał federacji. Teraz jestem w Fenie i ta walka jest dla mnie znowu najważniejsza. Każda kolejna walka jest najważniejsza na mojej karierze.
Co do kontraktu, ostatnia walka na kontrakcie, jedna z wielu, jak to wygląda?
Nie, mam kontrakt na więcej walk, ale skupiam się tylko na jednej, bo tak naprawdę patrząc na mój rekord, no to w tych mocnych federacjach znajdowałem się na jedną walkę, czy wygrywałem, czy przegrywałem decyzjami, byłem na jedną walkę. Teraz skupiam się tak samo na tej tylko jednej i zobaczymy, co dalej, ale mam kontrakt na więcej i chciałbym tu zostać oczywiście, bo to jest druga siła polskiego MMA.
Czego się spodziewasz po Krzyśku?
Mocnej walki, na pewno mocnej, razem mamy 20 zawodowych walk. Jest na pewno mocnym zawodnikiem, pochodzi z Berserkerów, ze Szczecina, także nie nastawiam się, że to jest jakiś słabszy rywal czy łatwy. Będzie na pewno mocny, ale ja też przyjechałem tutaj mocny i postaram się wygrać to, tak?
A pomijając to, że nie będziesz się bił u siebie, no to mimo wszystko będziesz się bił przed olbrzymią publicznością. Czy to w ogóle w jakiś sposób na ciebie oddziałuje i może napędza? No bo zawodnicy gdzieś troszeczkę dzielą się przez te pandemiczne czasy na tych, którzy odkryli walkę bez publiczności i to jest dla nich dużo lepsze i lepiej sobie tak radzą. No i na tych, którzy za tą publicznością jednak tęsknią, bo ich po prostu brakuje takiego dodatkowego kopa przy wejściu do klatki.
Ja tak na to patrzę, że nie miałem okazji się bić w pandemicznym klimacie, że tak powiem, że nie było w ogóle ludzi. Byłem na dużych wydarzeniach, nie robi to takiego na mnie wrażenia, super, fajnie, że jest duże wydarzenie, mnie to bardziej cieszy, bo wolę się bić na dużych galach niż na małych lokalnych, gdzie jest 300-400 osób, do 500, do 1000 max, nie? Wolę jak jest większe wydarzenie, plus telewizja, otoczka, to jest poważne MMA, chcę się rozwijać, a taki jest rozwój. Musimy iść na większe hale, na lepsze gale, po prostu się tak rozwijać, nie? Nie możemy się cofać. Lepiej jak jest więcej ludzi na pewno dla mnie.
Słuchaj, więc na końcu jeszcze zapytam o klub. No ja słyszałem, jak mniej więcej powstawały, jak są kulisy powstania tego klubu, wyjątkowe. Natomiast chciałbym się ciebie zapytać, czy jesteś od początku? Jesteś tą osobą, która była od początku, dołączyła do klubu, dołączyła po czasie, jak to wyglądało? No i przede wszystkim jak ci się trenuje, no bo młode kluby wiadomo, że na początku muszą parę rzeczy doszlifować, nim doskoczą do czołówki.
To znaczy sytuacja wygląda tak, że odeszliśmy ze starego klubu, nasz trener otworzył swój klub, także przenieśliśmy sekcję zawodniczą, po prostu zmieniła się sala, logo, właściciel i no jest po prostu lepiej dla mnie, nie? Ja się czuję się teraz w Bonsaju bardzo dobrze i mam nadzieję, że jutro zaprezentuję najlepszą formę, jaką wyszkoliłem w Bonsai MMA.
Słuchaj, jesteś no bardzo młodym zawodnikiem, natomiast no, tych startów nie jest aż tak dużo pewnie, jakbyś sobie tego życzył. Myślisz, że ta walka otworzy furtkę do częstszych startów? No bo wiemy, że z Fenem też da się dogadać i wyskoczyć gdzieś na tak zwany przysłowiowy fuchę i walkę dla innej organizacji.
Jak najbardziej, mogę wyskakiwać, mogę tu się bić. Ważna jest jutrzejsza walka naprawdę, nie? Jeśli wyjdę i wygram i będę szczęśliwy, to mogę się bić nawet w tym roku jeszcze, nie? Tak jak mam być szczery, nie robi to problemu dla mnie. Czy w Fenie, czy poza, nawet na jedną walkę, obojętnie. Najważniejsza jest jutrzejsza walka, nie? Co będzie dalej, zobaczymy.
No to trzymam kciuki za ciebie i za Krzyśka, abyście dali mega dobry pojedynek, no bo to, że nie jesteście w main evencie, nie oznacza, że nie jesteście w stanie publiczności rozgrzać, a ta będzie tego oczekiwać, także jeszcze raz na to czekam. Dziękuję za poświęcony czas i widzimy się jutro.
Ja również dziękuję, walka na pewno będzie dobra, także zapraszam wszystkich przed telewizory. O godzinie 20 zaczyna się gala, czy 19?
19.
O 19. Także zapraszam o 19. Dziękuję wszystkim moim sponsorom, moim partnerom, którzy pomagali, trenerom. Jutro wszystkich wyszczególnie albo dzisiaj. Dziękuję Wam za wsparcie i pomoc. Na pewno dam z siebie wszystko.
Tak jest, dzięki wielkie.
Dziękuję.